Siema, znowu wylądowałem na autohandlach. Zobaczymy, co mają tutaj ciekawego i po ile. Jeżeli kogoś bryczki interesują, wbijajcie na mój kanał YouTube nygus kropka p l, tak się nazywa. Prezentuję na swoim kanale auta na sprzedaż. Lubię sobie polatać po komisach, ponagrywać bryczki, czasem wziąć czy wziąć kluczyki od jakiejś bryki, zrobić osobną prezentację. No takie, słuchajcie, hobby. Także jeżeli kogoś auta interesują, wbijajcie na mój kanał nygus kropka p l. Zobaczymy, co tutaj ciekawego znajdziemy na sprzedaż. Miłego dzionka. Pozdro. Kamerka przygotowana, zaraz startuje.